Atak szatana na Kościół, zapowiedziany przez Maryję w La Salette, nie będzie jedynie uciskiem, prześladowaniem zewnętrznym. Będzie atakiem na świętość życia, dotknie kapłanów i zakony. Maryja mówi:
Kapłani, słudzy mego Syna, z powodu całego swego złego życia, z powodu braku szacunku i lekceważenia, z jakim sprawują święte tajemnice, z powodu miłości pieniędzy, zaszczytów i przyjemności, stali się stekiem nieczystości. Biada książętom Kościoła, którzy będą tylko gromadzić bogactwa, strzec swej władzy i troszczyć się o dumne panowanie. Postępowanie kapłanów domaga się pomsty i pomsta wisi nad ich głowami. Biada kapłanom i osobom poświęconym Bogu, które swą niewiernością i złym życiem na nowo krzyżują mego Syna. Grzechy osób poświęconych Bogu wołają o pomstę do nieba i oto pomsta znajduje się u ich drzwi, bo nie ma już nikogo, kto by błagał o miłosierdzie i przebaczenie dla ludu. Nie ma już dusz wspaniałomyślnych, nie ma już osoby, która byłaby godna ofiarować przedwiecznemu za świat żertwę bez skazy. Szefowie i przywódcy ludu Bożego zaniedbali modlitwę i pokutę, a demon zaciemnił ich rozum. Stali się tymi spadającymi gwiazdami, które starodawny diabeł zmiata swym ogonem, by je zgubić. Drżyj ziemio i wy, których zadaniem jest służyć Jezusowi Chrystusowi, a którzy wewnątrz adorujecie samych siebie, drżyjcie. Bóg wyda was swemu nieprzyjacielowi, ponieważ miejsca święte są w zgniliźnie, klasztory nie są domami Boga, lecz Asmodeusza i jego popleczników. W klasztorach zgniją kwiaty Kościoła, a demon stanie się jakby królem serc.
Asmodeusz to zły duch, duch śmierci, który, jak czytamy w księdze Tobiasza, spowodował śmierć siedmiu małżonków Sary. Dziś pojawiają się głosy, że nasza epoka opętana jest duchem Asmodeusza, bo niszczone jest wszędzie życie, także życie duchowe, religijne, życie wiary. Maryja ostrzega.
Niech przełożeni wspólnot zakonnych odnoszą się krytycznie do osób, które mają przyjąć, gdyż demon używać będzie całej swej przebiegłości, aby wprowadzić do zakonów osoby oddane grzechowi. Niejeden dom zakonny utraci wiarę i doprowadzi do zguby wiele dusz.
Jezus Chrystus zapowiedział odstępstwo od wiary poprzedzające Jego powtórne przyjście. Zadał bowiem pytanie: czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Maryja w La Salette przepowiedziała to powszechne niszczenie wiary.
Święta wiara w Boga zostanie zapomniana, dlatego każdy będzie chciał kierować się swymi własnymi zasadami. Niejeden porzuci wiarę, a liczba kapłanów i zakonników, którzy oderwą się od prawdziwej religii, będzie wielka. Wśród tych osób znajdą się nawet biskupi. Rzym zatraci wiarę i stanie się stolicą antychrysta.
Według ostrzeżeń zarówno Jezusa w Ewangelii, jak i Maryi w La Salette, utracie wiary na świecie towarzyszyć będą prześladowania sprawiedliwych.
Kościoły zostaną zamknięte lub sprofanowane. Kapłani, zakonnicy będą wypędzeni.